No to co, nowy etap. Dlaczego zdecydowałem się na utworzenie nowego kanału? Nowy kanał jest dla mnie rozpoczęciem nowego rozdziału. Chciałbym zamknąć tamten rozdział, który był związany z tamtym kanałem. Po pierwsze, kompletnie zmienili się moi odbiorcy i mógłbym po prostu w tym momencie tworzyć content dla tych osób, który nie miałby dla nich najmniejszego sensu. Po drugie, jestem zepchnięty po prostu, mam wrażenie, już na czarną listę, jeżeli chodzi o wyświetlenia na tamtym kanale, bo jednak filmy pojawiały się nieregularnie, teraz dwa lata nie było żadnego filmu. Wydaje mi się, że społeczność jest łatwiej budować od początku. Zdecydowałem się wrócić tutaj na YouTube'a, bo zacząłem czuć, że brakuje mi platformy, na której mógłbym się rozwinąć z jakąś myślą, coś dogłębnie opowiedzieć, czy coś przekazać głębszego, przeanalizować to razem z wami. Umówmy się, TikTok bazuje tylko i wyłącznie na wszystko szybko musi się dziać, wybuchy, bla bla bla. Na YouTubie też tak jest, ale to właśnie YouTube jest po to, by tworzyć właśnie te dłuższe filmy. I nie planuję na obecny czas być kanałem, który będzie wam prezentował, kto szybciej nasra do kibla, bo nie stać mnie na to. Poza tym nie mam też znajomych. No a co przez ten czas się w moim życiu zmieniło, jak mnie nie było? Mam większego bicka. Na tym kanale chcę publikować treści, które dotyczą mojego życia. Moje tipy, moje skincare, na to, jak przeżywam to życie, na to, jak daję sobie wyzwania w tym swoim życiu i na tym, jak burzę swoją barierę, jak przekraczam swoje też lęki i słabości, jak opowiadam, co przeżyłem w swoim życiu. Też będę na pewno publikować swoje przemyślenia dotyczące wszystkiego. Więc jeżeli chcesz zabrać się ze mną w tę podróż, to zapraszam cię do obserwowania tego kanału.